Ewidencja środków pieniężnych. Zawiera obsługę kas, rachunków bankowych, walut, dokumenty rozliczeniowe, dokumenty wezwań, cesji, kompensat, zaliczki, potwierdzenia salda. Ja nazywam się Waldemar Lewandowicz i zapraszam do kolejnego odcinka o enova. Ewidencja środków pieniężnych to moduł dostępny gratis dla wszystkich użytkowników modułów głównych, więc mając na przykład handel lub księgowość albo inne moduły, masz cały moduł ewidencji środków pieniężnych, a w nim bez żadnych dopłat dowolną ilość rachunków bankowych, kas, walut, dokumentów. Zwróćmy się zatem do naszego programu z czułymi słowami: pokaż kotku, co masz w środku. Jesteśmy już zalogowani do programu, kliknijmy w kafelek Ewidencja środków pieniężnych. Widzimy kilka różnych ciekawych kafelków. My na samym początku zaczniemy od kafelka Rozrachunki według dokumentów. Na kafelku tym widzimy wszystkie nierozliczone w tej chwili rozrachunki. Jeżeli chcemy zobaczyć coś więcej, musimy rozwinąć sobie filtr i możemy zadecydować, czy chcemy widzieć dokumenty rozliczone, nierozliczone, tak żeby w razie czego wyjaśnić sobie sprawy. Nawet jeżeli coś mamy już rozliczone, ale niewłaściwie, możemy bardzo mocno przefiltrować to, co tutaj widzimy, tak żeby mieć właściwy punkt widzenia na nasze rozrachunki. Z tego miejsca mamy możliwość generowania wielu różnych dokumentów. Pod ikonką drukarki, tutaj przy tym trójkąciku, mamy szereg różnych wydruków już gotowych. Możemy wydrukować listę nierozliczonych dokumentów. Bardzo często drukujemy strukturę wiekową czy analizę płatności. Dokumenty są dosyć mocno parametryzowalne. Zobaczmy na przykład takiej struktury wiekowej. Zaznaczamy podgląd wydruku. Pojawia nam się okienko z pewnymi parametrami do wypełnienia, na przykład za jaki okres chcemy zrobić, ewentualnie ograniczyć sobie do pewnego zakresu kontrahentów, rodzaj dokumentów, waluta. Jeżeli chcemy brać pod uwagę dokumenty zaksięgowane, możemy też filtrować, na jakie konto one są już zaksięgowane. W tej chwili mamy prosty wydruk i widzimy, w jakich kategoriach opóźnień mamy należności. Oprócz tego mamy szereg dostępnych czynności naliczania i w tym miejscu możemy naliczać potwierdzenia salda, wezwania do zapłaty czy inne dokumenty. Do tego jeszcze dzisiaj wrócimy. Czasami możemy czuć się troszeczkę przytłoczeni tą ilością dokumentów. Często wygodniejszym do takiej zwykłej pracy ludzkiej jest drugi z widoków dostępny. Przejdę wyżej. Rozrachunki według kontrahentów. W tej chwili mamy te rozrachunki pozbijane, także mamy w sumie całe spojrzenie na firmę. Jeżeli tych kontrahentów jest dużo, również możemy posłużyć się filtrami. Możemy rozwinąć sobie filtr i wybrać podmioty tylko z rozrachunkami. Także te podmioty, które nie mają żadnych rozrachunków, nam tutaj z tej listy się odfiltrują. Możemy też wybrać takie podmioty, w których mamy cokolwiek do rozliczenia.
Zwróćcie uwagę, jesteśmy w rozrachunkach według kontrahentów. Zaznaczam jeden z podmiotów i dwukrotnie klikając wchodzę do środka. Przeszedłem do rozrachunków według dokumentów, ale jest tutaj na filtrze wybrany podmiot. Także mamy w tej chwili listę rozrachunków według dokumentów ograniczoną do konkretnego podmiotu. Klawiszem Backspace wychodzę z powrotem do listy rozrachunków według dokumentów. Zobaczmy, jak to wygląda w firmie ABC. Jak widać na liście znajdują się dokumenty, które mogą podlegać rozliczaniu. Zatem weźmy sobie jakiś dokument i zaznaczmy inny. Po wciśnięciu przyciskiem Rozlicz powstanie dokument rozliczenia, który nam te dokumenty ze sobą rozliczy. Inną metodą rozliczenia jest po prostu otwarcie jednego z dokumentów, wciśnięcie przycisku Rozliczenie i wybranie z listy dokumentów do rozliczenia poprzez kliknięcie Dodaj dokument. Jest to bardziej elastyczny sposób. Możemy tutaj bardzo dokładnie wskazywać, co w jaki sposób rozliczamy i w jakiej kwocie. Wyjdźmy z tego. Mamy jeszcze kafelek zobowiązania i należności. Jest to kafelek dosyć podobny do rozrachunku według dokumentów i widzimy tylko zobowiązania lub tylko należności w jakimś konkretnym okresie. Powrócę teraz do kafelka rozrachunki według dokumentów. Domyślnym sortowaniem jest data dokumentu. Możemy to sortowanie też zmienić, klikając bądź w kolumnę z terminem, w zwłokę lub w pozostaje. W ten sposób mamy wylistowane dokumenty, które już mamy przeterminowane i przesuwając się dalej w dół widzimy też te, które się zbliżają. Program posiada możliwość przygotowywania dokumentu przelewów. Możemy takie dokumenty przelewów wykonywać na listach zobowiązań, tak jak na przykład tutaj, na listach dokumentów takich jak faktury zakupowe lub listy płac. Aby to zrobić, zaznaczę część dokumentów, wciskam Przygotuj przelewy. W tym momencie mogę zdecydować, z jakiego rachunku bankowego będę te przelewy chciał wykonywać, w jakiej dacie. Mogę też wybrać rachunek według płatności, jeżeli na płatności zaznaczyłem, z jakiego rachunku będę chciał dokonywać takich płatności. Mogę też datę przelewu przygotować zgodnie z tym, na kiedy przypada termin. A także mogę łączyć przelewy, tak żeby różne płatności do jednego kontrahenta bywały skierowane na jeden przelew. Wciskam OK i w wyniku tego otrzymuję kilka przelewów. Na dole program w logu informuje nas, do jakich dokumentów nie jest w stanie przygotować przelewów, bo na przykład już są przygotowane przelewy lub taki dokument nie podlega akurat temu kierunkowi. Zapisuję, wyczyszczę log. Przejdźmy w takim wypadku do kafelka przelewy. W tym miejscu mamy trzy przygotowane przelewy. Przyjrzyjmy się temu jednemu. Jest to przelew za jedną fakturę. Przyjrzyjmy się drugiemu.
Jak widać tutaj w opisie jest informacja, za jaki numer faktury, to jest numer faktury, to jest numer faktury i to jest numer faktury. Za te dokumenty jeden wspólny przelew został przygotowany. Następnie mogę zaznaczyć przelewy i przyciskiem eksport przelewów przygotować plik, który to plik później w aplikacji bankowej wczytam tak, żebym nie musiał przepisywać tych wszystkich dokumentów. Jedną z najczęściej wykonywanych czynności jest rejestracja wyciągów bankowych. Klikając raporty możemy przejść do listy raportów kasowych oraz wyciągów bankowych. Przejdźmy do kolejnego miesiąca. Mogę wcisnąć przycisk Nowy raport, wybrać, jakiej ewidencji dotyczy, następnie ustalić, za jaki okres ma być. On się tutaj podpowiada bieżącym okresem. Oczywiście są dopuszczalne okresy jednodniowe, tygodniowe, dekadowe lub dowolne. To jest w konfiguracji programu. Mogę przejść na zakładkę z listą wpłat i wypłat i ręcznie rejestrować wpłaty i wypłaty. Ja jednak tak nie będę podchodził do tematu. Wykorzystam płatny dodatek elektronicznych wyciągów bankowych i zaprezentuję tak, jak to być powinno wygodnie w dużej firmie. Najpierw należy przygotować wyciąg bankowy w aplikacji bankowej na stronie www. Mogą to być pliki historii albo pliki MT940. Większość banków, prawie wszystkie banki umożliwiają taką pracę, a nawet od niedawna niektóre banki umożliwiają pracę online'ową bez generowania plików. Jeżeli chcecie zobaczyć, jakie to banki są obsługiwane, ja wejdę w opcję, pokażę. To są wszystkie banki, które są obsługiwane w trybie elektronicznych wyciągów bankowych i rozpoznawane pliki do importu. Więc myślę, że Twój bank też tam jest. Klikam importuj wyciągi bankowe, następnie wybieram plik, przechodzę do pobranych i wskazuję taki plik. Ja ten plik przygotowałem jako historię. Historia obejmuje dwa okresy, i wrześniowy, i październikowy. W związku z tym pojawią mi się dwa dokumenty. Klikam OK i mamy dokument za wrzesień i za październik. Historia tutaj, którą mam zaimportowaną, jest historią, której okres nie pokrywa się z okresami wyciągów bankowych. Po prostu wybrałem sobie pewien zakres historii i na bieżąco mogę dopisywać do istniejących rachunków, bo mój bank pozwala na takie eksportowanie pliku. Wciskam zapisz, zamknij i mamy jeden wyciąg bankowy już za wrzesień i drugi za październik. Wejdźmy do środka. Mamy, tak jak już wcześniej pokazywałem, zakładkę ogólne, mamy zakładkę wpłaty i wypłaty, a następnie mamy zakładkę z operacjami bankowymi. I tutaj jest lista tych operacji, które nam bank dał w tym pliku, a my go wczytaliśmy. Jest to taki odpowiednik PDF-a z wyciągiem bankowym. Mamy listę podmiotów, które nam zapłaciły i opisy, a następnie mamy listę podmiotów już w enova wybranych, które są skojarzone. System potrafi się uczyć, czyli jeżeli nie wie czegoś, tak jak na przykład tutaj na dole, nie wie, co to jest za firma Mediasoft, Możemy wybrać z listy kontrahentów tego kontrahenta i system już następnym razem będzie pamiętał, tak jak tutaj u góry widzimy, że już ma szereg firm zapamiętanych, tak od tego momentu również tą firmę Mediasoft będzie pamiętał. Tak samo mogę postąpić z następnymi. Co jeszcze tutaj ciekawego widzimy? Nie musimy przepisywać żadnych liczb, żadnych nazw, nie będzie tutaj pomyłek, czeskich błędów w wartościach. Mnie najbardziej cieszy to, że jak już kończę taki wyciąg i sprawdzam saldo, to nie ma takich drobnych różnic i odszukiwania, bo na przykład pomyliłem miejscami cyferki przy przepisywaniu. Oprócz tego rozpoznawania, uczenia się numerów rachunków bankowych dla danego kontrahenta, system potrafi zareagować na napis. To oczywiście to jest do skonfigurowania, ale możemy skonfigurować jakiś napis, na przykład opłata przelew, może wywołać specjalną funkcję w programie i ta specjalna funkcja zapisała, że taka opłata jest nierozliczana i w pełnej księgowości może również zostać opisany taki dokument na czwórkę lub piątkę, tak żeby nie trzeba było tego dokumentu już w ogóle dotykać. On już całkowicie jest obrobiony. Podobnie możemy reagować na różnego rodzaju inne napisy typu odsetki, opłaty za prowadzenie rachunku bankowego. System też potrafi wykryć, że jedna i druga strona transakcji ma nasz rachunek bankowy, czyli że to są środki pieniężne w drodze i takie środki pieniężne w drodze też może opisać to prawidłowo, co bardzo przydatne jest również do split paymentu, do opłat MPP, gdzie szereg takich dodatkowych transakcji przeniesienia kwoty VAT-u na konto VAT-owe automatycznie jest opisane, nie musimy tego dotykać i ręcznie poprawiać. Zwróćcie uwagę, że tutaj każdy z tych wierszy ma jakiś stan. Może być to stan wprowadzone, wtedy enova jeszcze nic nie wie, co z tym zrobić, po prostu jest tylko wprowadzone. Może być stan niezweryfikowany, a także stan zweryfikowany. Niezweryfikowany to jest taki stan, w którym enova zapamiętała ten numer rachunku, podpowiedziała nam podmiot, ale muszę potwierdzić identyfikację. Taką identyfikację mogę potwierdzić hurtem. Tutaj jest następny przypadek niezweryfikowanego dokumentu, również mogę potwierdzić. Natomiast dużo ciekawiej się dzieje tutaj od tego momentu, ponieważ opis taki, który klient nam przygotował, jest zgodny z tym, co jest u nas we firmie, z naszymi fakturami wystawionymi, dlatego że zgadza się zarówno kontrahent, numer faktury, to enova pozwoliła sobie automatycznie taki dokument rozliczyć. Tu jest taki przypadek, kiedy ten opis nie do końca pasuje, ktoś sobie skrócił, wpisał 6 zamiast 0,6. Enova już dosyć podchodząc do tematu delikatnie, nie będąc nadgorliwa, stwierdziła, że tego jednak nie będzie rozliczała. Możemy takiego rozliczenia dokonać już teraz w tym miejscu. Mamy zaznaczony wiersz, przyciskamy przycisk rozliczenia. Widzimy w ten sposób listę dokumentów, z którymi możemy rozliczyć. Zaznaczamy taki dokument, wciskamy dodaj dokument. OK. Tutaj jest informacja, z czym jest ta wpłata rozliczona. I dokument jest i rozliczony, i zweryfikowany. W ten sposób możemy bardzo szybko ogarnąć bardzo duże wyciągi bankowe.
Przechodzimy na samą górę. Tu już kończę omawianie dodatkowo płatnego modułu importu elektronicznych wyciągów bankowych. On służy tylko i wyłącznie za te funkcjonalności zaimportowania z pliku, automatykę w rozliczeniach i automatykę w rozpoznawaniu. Dalsza część tego filmu będzie dotyczyła już tylko i wyłącznie bezpłatnego elementu ewidencji środków pieniężnych. Tak jak wspomniałem na samym początku, mamy możliwość obsługi różnych walut. Przyjrzyjmy się w takim wypadku, jak to wygląda tutaj. Pod narzędzia mamy coś takiego jak kursy walut i możemy zobaczyć, jakie waluty są w programie skonfigurowane. Domyślnie jest tylko euro. Możemy zobaczyć też sobie historię kursu. No nie mam tutaj historii kursu. Dopiero za część września i za sierpień. Trzeba coś z tym zrobić. Nie muszę tutaj ręcznie przepisywać. Mogę po prostu wybrać import średnich kursów, wybrać za okres. Okres mi się podpowiada. Mogę to zmienić. I zobaczcie, że historia kursu już za październik jest wypełniona. Zróbmy coś więcej, dodajmy sobie walutę. Przejdźmy do opcji, do ewidencji środków pieniężnych. Jest tutaj taka zakładka z walutami. Załóżmy nową walutę. Ponieważ dodałem symbol w postaci ISO, będę mógł skorzystać z importu. Wezmę sobie za październik. Proszę zobaczcie, mamy już dolar i mamy łącznie historię kursu. Wróćmy jeszcze na chwilę do kafelka z raportami. Pokazywałem wyciągi bankowe, możemy również stworzyć raporty kasowe. Jeżeli wybiorę kasę gotówkową, podpowiada nam się dzienny rachunek OK. Mogę wyjść teraz z tego kafelka i przejść do kafelka z dokumentami kasowymi. Wygodniej jest wybrać otwarty raport kasowy i mogę zarejestrować wpłaty i wypłaty. Czyli wpłacę coś, jakieś KP przygotuję dla kontrahenta ABC na 100 zł. Przyjmujemy wydruk takiego KP i osobie, która wpłaca nam te pieniądze, możemy taki odcinek jeden wydać, a drugi sobie schować.
Zajmijmy się teraz dokumentami rozliczeniowymi, kompensatami, notami odsetkowymi, wezwaniami itd. Te kafelki pozwalają nam na podglądanie tych dokumentów różnych, natomiast najpierw musimy je przygotować. Zatem przejdźmy do kafelka rozrachunki według dokumentów i przygotujmy coś. Zaznaczyłem wszystkie dokumenty i tutaj w czynnościach wybieram opcję naliczanie potwierdzeń salda. Mógłbym ograniczyć do jakiejś konkretnej ewidencji środków pieniężnych, mógłbym ograniczyć do konkretnego podmiotu, gdybyśmy chcieli tylko z jednym podmiotem coś ustalić, do konkretnego konta księgowego, albo na przykład tylko do zaznaczonych wierszy, dlatego zaznaczyłem wszystkich, tylko zaznaczone wiersze. I możemy też wpisać numer rachunku bankowego na takim wydruku. Wciskamy OK. I w ten sposób mamy szereg dokumentów potwierdzeń sald przygotowanych. One są jeszcze niezatwierdzone w buforze. Zapiszemy sobie je i za chwilę wrócimy do kafelka z takimi potwierdzeniami sald. Następnym elementem, jaki możemy zrobić, możemy zrobić wezwania do zapłaty. Podobnie możemy odfiltrować do konkretnego podmiotu. Możemy takie wezwania naliczać tylko od pewnej kwoty, żeby nie marnować czasu i wysiłku na zobowiązania, które są poniżej jakiejś małej wartości, na przykład 1 grosz, 2 grosze, złotówka. Możemy też doliczyć koszt wezwania i wskazać rachunek bankowy. Mamy już kilka takich wezwań tutaj przygotowanych. Sprawy windykacyjne to odrębny moduł, dlatego tutaj pominę. Możemy też wykonywać tutaj kompensaty i cesje, ale w tym momencie to już należałoby zaznaczyć w ramach danego podmiotu dokumenty, które możemy skompensować. Dla przykładu mamy zobowiązanie oraz należność. To zobowiązanie z tą należnością możemy skompensować. W ten sposób przygotowana kompensata częściowo rozlicza jeden z dokumentów, a drugi w całości. Możemy zapisać to, jak te wszystkie dokumenty wyglądają w systemie. Przejdźmy do dokumentów rozliczeniowych kompensaty. Widzimy taką kompensatę, możemy ją otworzyć, zatwierdzić oraz wydrukować. Przejdźmy do wezwań do zapłaty. Jest ich troszeczkę. Takie wezwanie możemy przejrzeć, doliczyć ręcznie jakiś koszt i zatwierdzić. Wszystkie pozostałe również możemy poprzeglądać i hurtem też możemy je zatwierdzić. Takie wezwania możemy sobie wydrukować w postaci trzech różnych typów wydruków. Taki delikatny ponaglenie do zapłaty, już ostrzej wezwanie i ostatecznie wezwanie. Kliknijmy ponaglenie, zróbmy sobie podgląd wydruku.
I teraz możemy zdecydować, że tylko oryginał. Możemy również doliczyć odsetki albo użyć adresu korespondencyjnego. Proszę zobaczyć, mamy szereg wezwań do zapłaty, odrębnie dla każdej firmy. Mamy kwoty, mamy zwłokę, mamy wyliczone odsetki, natomiast nie są one wliczone do sumy. Zróbmy to raz jeszcze. Teraz doliczymy. Już widać, że odsetki są również doliczone. Jeszcze raz wydrukuję. Może teraz wezwanie. Zamiast podglądu wydruku możemy wybrać również wyślij e-mail PDF, jeżeli mamy moduł CRM lub dodatek e-mail. Możemy wybrać wysyłkę takich dokumentów od razu, wybierając konto pocztowe, wybierając pewien szablon, który będzie decydował o treści przewodniej listu i do tego, na jakie adresy e-mail będą szły te wiadomości. Także możemy ułatwić sobie, zautomatyzować wysyłkę takich wezwań. I jeszcze rzućmy okiem na dokumenty potwierdzeń sald. Tutaj podobnie możemy takie dokumenty oznaczyć, zatwierdzić, wydrukować. Możemy taki wydruk wysłać pocztą elektroniczną, a my tutaj zobaczymy, jak to wygląda. Przejdźmy do następnych elementów modułu ewidencji środków pieniężnych. Przyjrzyjmy się już bardzo dokładnie możliwości rozliczenia różnych dokumentów. Jeszcze raz przechodzę do rozrachunków według dokumentów. Wybieram sobie zapłatę firmy Aspen, która jest w złotówkach. Otwieram. Wciskam przycisk rozliczenia i widzę zobowiązanie, które jest euro. I nie ma przeszkód, żebym rozliczył to zobowiązanie eurowe ze złotówkową zapłatą. Wciskam dodaj dokument. Ten dokument rozliczenia, który na dole się nam pojawił, muszę otworzyć i mogę wskazać, ile to złotówek będzie odpowiadało tej kwocie 5000 euro. Lub mogę wskazać kwotę, którą chcę rozliczyć, ale że to będzie odpowiadało tylko i wyłącznie kwocie 1000 euro. Czyli mogę panować nad tym, jaką kwotę z jednego dokumentu i jaką kwotę z drugiego dokumentu będę rozliczał ze sobą i że te dwie kwoty będą sobie tożsame, sobie równe. W ten sposób mogę stworzyć specyficzny kurs tej transakcji, który niekoniecznie musi odpowiadać kursom NBP-u lub innych banków. Przejdźmy niżej. Mamy coś takiego jak obsługę magazynu walut, więc możemy zarówno widzieć obroty, jak i zasoby na magazynie walut. Kliknijmy zasoby, wybierzmy rachunek bankowy euro i widzimy, jakie zasoby w danym momencie jeszcze mamy do wykorzystania na tym konkretnym rachunku. Ile to jest waluty, jaka jest wartość w złotówkach tej waluty, a także kurs. Przejdźmy jeszcze do ewidencji dokumentów i wybierzmy sobie Różnice kursowe i stwórzmy dokument różnic kursowych. Mamy tutaj możliwość wybrania czynności różnice kursowe. Możemy też pamiętać, że ta czynność jest dostępna pod klawiszem F7. Możemy wyznaczyć, za jaki okres będziemy te różnice kursowe naliczali. I automat przeszukał nam wszystkie dokumenty, które są i zaksięgowane po stronie zapłaty, jak i po stronie należności lub zobowiązania, czyli płatności. Jeżeli jeden i drugi dokument jest zaksięgowany i ze sobą rozliczony, to można naliczyć taką różnicę kursową i tutaj widzimy naliczone trzy takie różnice kursowe. Możemy otworzyć taki dokument i sprawdzić, z jakich dokumentów on pochodzi. Otworzyć dekret, otworzyć z niego dokument źródłowy i tak samo po drugiej stronie księgowania. I teraz te różnice kursowe możemy zaksięgować. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do zadawania pytań w komentarzach pod filmem. No i jeżeli uważasz, że ten film może być dla kogoś przydatny, poinformuj o tym YouTube'a, dawając łapkę w górę. Do zobaczenia.